Aktor znany Polakom z seriali TVP i Polsatu nie żyje. Dramatyczne informacje pojawiły się z samego rana. Którego Polacy pokochali z występy w serialach emitowanych przez TVP i Polsat. Przykra wiadomość o śmierci mężczyzny pojawiła się dziś z samego rana. Aktor seriali TVP i Polsat aktor, Danny Goldman. Mężczyzna był znany wszystkim widzom telewizji Polsat i TVP za sprawą animowanego serialu dla dzieci pt. Smerfy, to Danny Goldman udzielał głosy Ważniakowi. Aktor wystąpił także w operze mydlanej Szpital Miejski, filmie Młody Frankenstein, serialu MASH i sitcomie Busting Loose. Danny Goldman odszedł w wieku 80 lat. Aktor zmarł 12 kwietnia wieczorem w swoim mieszkaniu, w otoczeniu rodziny i najbliższych. Zgodnie z oficjalnymi wiadomościami, które pojawiły się w sieci, śmierć Goldmana nie jest związana z koronawirusem, a jest wynikiem udarów, które aktor przeszedł. Aktor został pożegnany we wzruszającym hołdzie Doug Ely, agent Goldmana, podzielił się w mediach społecznościowych wyjątkowo wzruszającymi słowami. Znam Danny'ego od 1980 roku, kiedy zostałem agentem, a on zaczynał karierę aktorską. Szybko się zaprzyjaźniliśmy i trzymaliśmy razem przez 40 lat. Dołączył do naszej grupy pokerowej, a nawet był jej gospodarzem przez ostatnie 20 lat. Był fanem baseballu. Był także niezłym aktorem. Młody Frankenstein. Danny był naprawdę jedyny w swoim rodzaju. Zawsze miał stanowcze opinie i nie wahał się ich wyrażać. Był też niesamowicie zabawny i pomagał, gdzie tylko mógł. Miał wielkie serce. Dzisiaj straciliśmy dobrego człowieka. Będzie go brakowało, można przeczytać w jego wpisie na Facebooku.
2. Słowa agenta wzruszyły internautów na całym świecie. Śmierć Danny'ego Goldmana dla wszystkich fanów kinematografii była prawdziwym wstrząsem. Fakt.